Dzień dobry, moi drodzy Państwo. Serkan Toto z Kantan Games, analityk, twierdzi, że Electronic Arts będzie koncentrowało się tylko i wyłącznie na największych markach. Na największych markach oraz grach, usługach. Serkan Toto twierdzi, że jest to droga do tego, aby wycyzelować portfolio Electronic Arts i zająć się produkcją gier, które w długofalowej perspektywie będą przynosiły zyski. Gry, usługi, główne marki oraz jego zdaniem, analityka Serkana Toto, elektronicy będą chcieli mieć wyspecjalizowane, konkretną bibliotekę, konkretne portfolio marek, które są globalnie rozpoznawalne, są mało ryzykowne i przynoszą w długiej perspektywie duże zyski. Mowa tutaj głównie o grach sportowych, czyli całe EA Sports. Mowa tutaj o ich największych markach, czyli oczywiście rzuca się w oczy od razu Battlefield oraz chociażby powiedzmy Mass Effect czy Dead Space, Need for Speed przede wszystkim. Jego zdaniem elektronicy chcą wydawać mniej gier, ale takich, które będą bogatsze w treści, a przede wszystkim będą posiadały treści, które będzie można o wiele łatwiej monetyzować i będą mogły żyć o wiele dłużej na rynku po premierze. To moim zdaniem rodzi tutaj pewne wątpliwości, bo wątpię, czy doczekamy się jakichś inicjatyw kreatywnych, bądź też powrotu marek, które sobie nie poradziły ostatnio, a Dragon Age nie poradziło sobie ostatnio, ta Straż Zasłony Veilguard poniosło sromotną porażkę. No i cóż, teraz elektronicy zostali przejęci i nowi właściciele chcą się skupić na najlepszych markach tej marki. No i nie dziwię się, że spoglądają właśnie w stronę Battlefielda czy gier EA Sports, czyli FIFA, Maddena i tak dalej. Według mnie no rozsądny ruch, wszak z pewnością taki, który może rodzić dużo wątpliwości dla fanów tych innych marek, marek, które są tak kochane, ale które są niestety jednoosobowe. Druga sprawa, że elektronicy mogą już nie chcieć eksperymentować, wydawać mniejszych gier, gier singleplayerowych, takich gier fabularnych, gier, które w zasadzie nie są bezpiecznymi kontynuacjami, bezpiecznymi projektami. No cóż, wyspecjalizowane portfolio, nacisk na duże marki i gry usługi. Brzmi rozsądnie, chociaż są pewne obawy co do kreatywności i nowych projektów, nowych marek. Co myślicie o tym?